Liebe Freunde, ich begrüße euch alle zu meinem neuen Film. Heute präsentiere ich euch einen Kinderreim mit dem Titel Święty Mikołaj, was wir übersetzen als Sankt Nikolaus. Wir wissen, dass Sankt Nikolaus kommt zu den Kindern am 6. Dezember. Die Autorin von dem Reim heißt Maria Lorek. Und hier gleich die erste Strophe. Ich lese den Text mehrmal, zuerst sehr langsam, danach etwas schneller. Bitte hören und wiederholen. Szóstego grudnia, grudnia, na całym świecie, świecie, zusammen, 6 grudnia na całym świecie, święty, święty Mikołaj, Mikołaj, odwiedza, odwiedza dzieci, dzieci. Święty Mikołaj odwiedza dzieci. 6 grudnia na całym świecie święty Mikołaj odwiedza dzieci. Und noch einmal. 6 grudnia na całym świecie święty Mikołaj odwiedza dzieci. Wir übersetzen. 6 grudnia bedeutet am 6. Dezember. Na całym świecie bedeutet auf der ganzen Welt. Welt, das ist Świat, Świat. Ich lese noch einmal. 6 grudnia na całym świecie. Ich wiederhole. 6 grudnia na całym świecie Święty Mikołaj odwiedza dzieci. Also Sankt Nikolaus, święty, das ist ein Heiliger. Odwiedzać bedeutet besuchen. Dzieci, Kinder. Święty Mikołaj odwiedza dzieci. Święty Mikołaj odwiedza dzieci. Und alles zusammen bitte. 6 grudnia na całym świecie święty Mikołaj odwiedza dzieci. Noch einmal. 6 grudnia na całym świecie święty Mikołaj odwiedza dzieci. Zweite Strophe. Pędzi, pędzi na saniach, na saniach z reniferami, reniferami, z reniferami, zusammen. Pędzi na saniach z reniferami, pędzi na saniach z reniferami. Za chwilę, za chwilę stanie, stanie pod twymi drzwiami, drzwiami, zusammen. Za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Und jetzt die ganze Strophe. Pędzi na saniach z reniferami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Und noch einmal. Pędzi na saniach z reniferami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Und nun übersetzen wir.
Pędzi bedeutet, er rennt, er eilt. Na saniach, auf dem Schlitten, z reniferami, mit Rentieren. Pędzi na saniach z reniferami. Pędzi na saniach z reniferami. Und weiter. Za chwilę, gleich, stanie. Stać bedeutet stehen, also gleich wird er stehen. Pod twymi, an deiner, neben deiner Tür. Drzwi, das ist Tür. Za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Und jetzt die ganze zweite Strophe auf einmal. Pędzi na saniach z reniferami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Wiederholung. Pędzi na saniach z reniferami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Nun die letzte, dritte Strophe. Dużo, dużo podarków, podarków, dużo podarków w swym worku, worku niesie. Dużo podarków w swym worku niesie. Tobie, tobie, tobie na pewno, na pewno, tobie na pewno też, też coś, coś, też coś przyniesie, przyniesie. Tobie na pewno też coś przyniesie.
Und von Anfang an. Dużo podarków w swym worku niesie, tobie na pewno też coś przyniesie. Wiederholung. Dużo podarków w swym worku niesie, tobie na pewno też coś przyniesie. Wir übersetzen dużo, das ist viel, podarków, podarki, das sind Geschenke, w swym, in seinem, worek, das ist Sack, niesie, nieść bedeutet tragen. Dużo podarków w swym worku niesie, können wir übersetzen als er trägt viele Geschenke in seinem Sack. Dużo podarków w swym worku niesie. Tobie na pewno, tobie bedeutet dir, na pewno bestimmt, też coś przyniesie. Przyniesie, przynosić bedeutet bringen. Coś, das ist etwas. Też, das ist auch. Tobie na pewno też coś przyniesie. Und jetzt hören wir alle drei Strophen zusammen. 6 grudnia na całym świecie święty Mikołaj odwiedza dzieci. Pędzi na saniach z reniferami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Dużo podarków w swym worku niesie, tobie na pewno też coś przyniesie.
6 grudnia na całym świecie święty Mikołaj odwiedza dzieci. Pędzi na saniach z reniferami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Dużo podarków w swym worku niesie, tobie na pewno też coś przyniesie. 6 grudnia na całym świecie święty Mikołaj odwiedza dzieci. Pędzi na saniach z reniferami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Dużo podarków w swym worku niesie, tobie na pewno też coś przyniesie. 6 grudnia na całym świecie święty Mikołaj odwiedza dzieci. Święty Mikołaj odwiedza dzieci. Pędzi na saniach z reniferami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami, za chwilę stanie pod twymi drzwiami. Dużo podarków w swym worku niesie, tobie na pewno też coś przyniesie, tobie na pewno też coś przyniesie. Nun habe ich ganz spontan angefangen zu trällern. Jedoch ist das ausgedachte Melodie, die ich mir jetzt gerade so einfach aus dem Kopf ausgedacht habe. Diese Melodie findet ihr nicht auf YouTube. Ihr könnt aber selber selbstständig diesen Kinderreim entweder vortragen oder auch vorsingen oder wie auch immer, eventuell auch nur als Text, als Übung zu einem Text verwenden. Ich wünsche euch viel Spaß damit.